Sama, więc tutaj wasze wsparcie jest jeszcze bardziej uzasadnione i potrzebne. Zosia ze szkoły podstawowej nr 7.
Trochę śpiewam, trochę gram. I wyczuwam w krąg pytanie, co ja w głowie mam? Wciąż mam w głowie nutek mrowie i pięciolinii pęd. I cały pęk kluczy wiolinowych. Kiedy gubię się w rachubie tak taktów jak i gam, tę wyliczankę znam. Ene due ra be swing, wypada, że tak trzeba grać i śpiewać. Ene due ra be swing, wypada przecież tak. Ene due ra be swing, kołyszą się tak fale mórz i drzewa. Taki podział, taki rytm i wszystko już gra, wszystko już brzmi, wszystko już gra. Kompozytor tego świata nie wskazał, gdzie jest raz, a tyle fraz, co i was zostawił. Kiedy będę mieć na głowie ten cały świat kam, tę wyliczankę znam. Ene due ra be swing, wypada, że tak trzeba grać i śpiewać. Ene due ra be swing, wypada przecież tak. Ene due ra be swing, kołyszą się tak fale mórz i drzewa. Taki podział, taki rytm i zaraz wszystko gra. Ene due ra be swing, wypada, że tak trzeba żyć i śpiewać. Ene due ra be swing i zaraz Wszystko gra, ene duera bez swing. Kołyszą się tak fale morza i drzewa. Taki podział, taki rytm. I wszystko już gra, wszystko już brzmi. Wszystko już gra, wszystko już brzmi. Wszystko już gra, wszystko już brzmi. Czyli swing. Czuję, coś się świeci. Co? Opętał ich zły duch. Dam głowę, że w tym naszym trio zostanie tylko dwóch. Ta noc karysom sprzyja, miłosny tchnęła czar. W tej sytuacji romantycznej, co będzie, strach się bać. Miłość rośnie wokół nas w spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc. Jak mam jej wyznać miłość, jak wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało, nie wiem, co robić, nie wiem sam. Jest tak zamknięty w sobie, lecz nie uwierzę, że nie będzie królem, skoro ma królewski ton i gest. Miłość rośnie wokół nas w spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc. Miłość rośnie wokół nas, jej zapach jest tuż, tuż. Kochać to pokonać troski swe, przetrwać pośród burz. Jeżeli on zakocha się, Nasze sielskie dni odchodzą w dal i nie da rady już, już po nim czas na łzy.
Wielkie, wielkie brawa. Pięknie wykonana piosenka.